Tu mamy jeszcze jednego pana Kärchera, którego jakaś cholera zżera. Choroba zżera, przepraszam. No i co jest? Lejem. Nic się nie dzieje. Przed chwilą coś się włączało i harczało. Ale coś... O, właśnie, to jest objaw łożyska prawdopodobnie. Ten akurat ładnie leje, ale strasznie hałasuje, tak jakby mu łożysko się w silniku rozlatywało. No tak wygląda pan Kärcher po zdjęciu żółtej osłony. Goły Leon zawodowiec, a tu jest ten bolcowiec odpowiedzialny za wyłączanie tej piekielnej maszyny. Prawdopodobnie ma uszkodzone sprężyny. Tu jest magiczna pani sprężyna, który mechanizm wyłącznika ciśnieniowego napina. Tam jest pan tłoczek, ciśnieniem z pompy zasilany. A żeby to zdemontować, to trzeba siły zastosować, wcisnąć, obijając. Próbę ogniową, jak to się myje myjką uruchomioną po naprawie na nowo. No po prostu jak ręką odjął, prawie że. I znowu powtórka. A tu jest drugie życie linki od kosiarki, która lubi przetykać kerszerowskie szparki.